Ocean w Minecrafcie nie jest miejscem, w którym można zacząć grę w Minecrafcie. A to dlatego, że brakuje tam podstawowych rzeczy na start, takich jak na przykład drewno, więc czysto teoretycznie granie na samym oceanie nie jest możliwe. Przynajmniej tak się by mogło wydawać. Ale dzisiaj to sprawdzimy, ponieważ dzisiaj zebrałem ponad sto widzów, którzy podejmą się tego wyzwania. Wyzwania założenia cywilizacji na oceanie. I szczerze mówiąc, to chyba najciekawszy film, jaki zrobiłem w takim formacie, bo dzisiaj nic nie będzie wiadome. A my prawdopodobnie jesteśmy świadkami najciekawszego eksperymentu z taką ilością graczy. Jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, bo filmy są codziennie, a ja tworzę je na podstawie tego, co się wam podoba. Więc bez zbędnego przedłużania, zostawcie suba, bo nadchodzący miesiąc będzie naprawdę kluczowy dla mojego kanału i chyba nie chcielibyście, by to was ominęło. No więc zaczynamy i wpuszczamy wszystkich do oceanu. Więc zaczynam od tego, że po prostu pozbywam się tego szkła. Oj, ale ej, ta ilość graczy naprawdę mocno laguje. Włączam P V P jak coś, bo widzowie będą sami decydować o tym, jak chcą grać. No i okej, jak widzicie, są na oceanie i szczerze mówiąc, nie wiem, jak sobie mają poradzić, ale żeby to miało jakikolwiek sens, to od razu mówię, ocean to jest randomowo wygenerowany, to nie jest tak, że ja przygotowałem jakiś specjalny teren, jednak ograniczyłem go i można to zobaczyć, kiedy włączę podgląd. Ocean jest takiej wielkości, czyli jest to naprawdę spora wielkość i wystarczająca do tego, żeby gracze po prostu mogli sobie żyć luźno i nawet nie wiem, czy ja będę w stanie ich jakkolwiek znajdować, ale wszystko się okaże w czasie. Jedno jednak, co zauważyłem, to to, że w tym miejscu jest wrak statku i ten, kto go zdobędzie, prawdopodobnie ma całkiem sporą przewagę, bo to chyba jedyne drewno, jakie istnieje na tym etapie. Cała przestrzeń jest oddzielona bedrockiem i barier blokami od zewnątrz, tak żeby nikt się tutaj nie mógł dostać ani stąd uciec. Plus jedyne struktury, jakie tutaj zauważyłem, to te takie podwodne twierdze, które są dwie, bo tutaj jest dosłownie jedna, a niedaleko była druga. Ej, tutaj coś też jest, patrzcie to! <gasps> Tu jest portal, tylko czy w tym portalu są skrzynki? Są i jedna została już opróżniona. Nie wiemy, co w niej było, ale możemy podejrzewać, że coś na pewno przydatnego na tle tego, że to jest po prostu pusty ocean, w którym trudno o cokolwiek. Gracze są mega... Oj, ej, rozniesieni! Czy ja widzę właśnie pierwszą bójkę tutaj? Nie wiem, co zrobiła ta biedna dziewczyna temu chłopakowi, ale możliwe, że jednak nie jest taka biedna, tylko sobie na to zasłużyła, ale ewidentnie ma przechlapane. Tutaj mamy grupę jakąś osób, które chyba próbują się dogadać i jakkolwiek tutaj próbować żyć. Nie wiemy, co robić dalej! Yo, ludzie są totalnie zmieszani i w sumie się nie dziwię. Ale to, co mnie interesuje, to to, czy ktoś już może dopłynął do statku. Ej, dopływają tutaj pierwsze osoby. A czy w skrzynkach coś jest? No, na pewno coś jest, ale zaraz zobaczymy co, dopiero jak to otworzą, bo skrzynki się jeszcze nie wygenerowały do momentu, kiedy... Oj, <gasps> Zaczęła się walka o drewno! To mogło być całkiem przewidywalne. A nie, dobra, oni się po prostu pomylili i oni są z jednej bandy. Jest tutaj w ogóle dużo jedzenia, przecież są wodorosty, tylko żeby zjeść wodorosty, to trzeba najpierw je przepalić. A żeby je przepalić, trzeba mieć piecyk. A żeby mieć piecyk, to trzeba mieć crafting, a żeby mieć crafting, trzeba mieć drzewo. No i zaczęło się wielkie wydobywanie. Prawdopodobnie oni teraz będą mogli dyktować zasady na całym oceanie, ale ciekawe, że nikt z nich nie rzucił się po skrzynkę. Wyobraźcie sobie, jeżeli wzięliby całe drewno tylko dla siebie, ale raczej się im to nie uda, bo tego drewna jest po prostu zbyt dużo, to mogliby czysto teoretycznie mieć monopol na craftowanie broni, a jednocześnie prowadzić terror na tej mapie. Jednak patrząc, kto tutaj przyszedł, to nie wydaje mi się, żeby to były jakieś mega złe osoby. Czy ja to oceniam tylko po tym, że to są dziewczyny? Sorry, jakieś mam takie dziwne przekonanie, że dziewczyny po prostu są mniej złe z natury. A ja tego nie mówię po własnym przykładzie. O, podpływa kolejna osoba. Teraz pytanie, czy dadzą mu się podzielić z drewnem? <gasps> On zaatakował pierwsze co? Ale chyba odpływa, bo zauważył, że jest sam kontra trzy osoby. Atak! Oho, będą się bronić i mają crafting, więc mogą sobie zbudować mieczyk i wtedy będzie miał naprawdę przechlapane. Nie atakujemy się, co nie? Oj, no i to jest koniec. Ogromna przewaga na mapie została poczyniona. A ja w tym czasie spróbuję zobaczyć, gdzie są jeszcze gracze, ale jak dobrze widać, to część z nich po prostu pływa i nie za bardzo chyba wiedzą, co mają zrobić. Nie dziwię im się. Jednak walki są prowadzone. Mamy sto dwadzieścia graczy. To w sumie relatywnie mało jak na te wszystkie eventy. Dużo osób jest tutaj na środku. Oni po prostu się biją między sobą. No i ludzie odpadają. To było do przewidzenia. Nasza trójka, która dostała się jako pierwsza do statku, widzę, że wycina tego drewna jak dużo się da. Nie wiem, czy oni są w ogóle świadomi, jak potężną kartę teraz mają w kieszeni. Czy to jest ten agresor, który próbował ich atakować? Widzę, że już się wycofał chyba, bo odpłynął dość daleko od tego statku. On się po prostu utrzymuje na wodzie i nic nie robi. O, ktoś próbuje zrobić pierwszy ląd. I tak, każdy ląd tutaj prawdopodobnie będzie sztuczny, bo nie ma żadnej wysepki, która by na tym obszarze wystawała poza wodę. Tutaj obok natomiast jest inne podejście do zrobienia wyspy. Ludzie po prostu kopią tego dirta rękami bez żadnych narzędzi, a to zajmuje wieczność. Ja się tu zastanawiam, czy ktoś próbował się dostać tutaj do tego podwodnego monumentu. A, tutaj są guardiany jednak, więc no, może być to trudne. Czy w ogóle w tym miejscu są jakiekolwiek skrzynki? Szczerze, ja w tym miejscu byłem raz w życiu <laughs> i nigdy więcej, więc mówię serio, nie mam pojęcia. Ej, ale tutaj już jest jakaś sztuczna wyspa. Całkiem szybko to wykopali? Widzę, że mają wodorosty, ale co im ze zwykłych wodorostów, jeżeli zwykłych wodorostów nie da się jeść? Znaczy, tak mi się wydaje. Dobra, spróbujemy. G M zero. A, tylko ja mam trochę... Dobra, nieważne. Dajmy sobie hunger, czyli yy, głód. Siemano. Jak postępy. Fajnie. Źle. Widzę, że No nie są zgodni w jednej wersji, może być. I chyba Enderman to najlepiej podsumował, bo to tak wychodzi po środku. A poza tym cała mapa świeci pustkami. Są co prawda jakieś cave'y, tylko na co komu cave'y, kiedy nie mają czym wykopywać w ogóle tuneli. <gasps> Ej, ale tu są podziemne jaskinie, z których, no, fakt faktem, dałoby się w jakiś sposób zdobyć drewno. Tylko czy jakakolwiek z tych jaskiń jest otwarta? Czy do którejkolwiek da się dopłynąć? No widzę, że nie, ale jest tutaj jedna osoba, która się kopie pod siebie i... Wow, przepraszam bardzo, ale czy to może być przypadek, że wkopuje się idealnie na dół? Sprawdźmy to. Kajksoni. Kajksoni nie ma żadnych lewych itemków, więc będziemy mieli jednak jeszcze jakąś osobę, która będzie miała drewno. Czy to fart, czy to X-ray? Trudno stwierdzić. Na pewno mamy jednocześnie za mało dowodów, a jednocześnie bardzo duży dowód, żeby być podejrzliwym. Zaraz, czy oni się tutaj biją między sobą? <gasps> Jo, zaatakowany od tyłu! To się może źle skończyć! Oj, no i spodnie odpadł. To był ten typ przebrany za Jezusa, który po prostu zaatakował tą osobę tutaj. Ciekawe, co nie? Że się tak kopie w dół, ale spokojnie. E, Kajksoni, spróbujmy zapamiętać ten nick i zobaczyć, gdzie Kajksoni będzie niedługo. No, ty! A ty skąd masz miecz? Chłop ma crafting, drewno, kamienne rzeczy i ma deski. Pytanie, czy on to mógł... A, tu patrzcie, tu jest faktycznie kolejny cave, z którego mógł wyciągnąć te rzeczy, więc może jednak monopol, o którym mówiłem, nie jest tak oczywisty. Co oni robią? To nie jest najgłupszy sposób na zrobienie wyspy? A nasza ekipa, o, chyba powiększa swoje szeregi. Drewno, żeby móc coś zbudować. A on tutaj prosi o drewno ich. Nie ma opcji! <gasps> Zaklepali dla siebie to drewno. Dziwak. No i odpłynął. Po prostu go odpulali. Kto ma drewno, ten ma władzę. I tak właśnie wygląda życie na oceanie. Musimy pozbierać bloki na przykład ametysty. Macie dużo drewna na podróż? Okej, czyli oni chcą zostawić to miejsce. Możemy zobaczyć, jakich itemów się dorobili. Drewno, kelpy, drzwi, okej. I trochę drewna i marchewkę. Podejrzewam, że ta marchewka wzięła się właśnie z jednej z tych skrzynek. Musimy być najwyżej i z dobrych bloków rzadkich, czyli oni chcą się podbudowywać do góry. Widzę, że wyspy, jedyne jakie dwie na razie powstały na mapie, to te dwie obok siebie. Jedna jest bardzo mała. Oni mają w ogóle łódkę. Co jest? Skąd wy to macie? Skąd macie łódkę? Ej, właśnie, ty się o to zapytał. Skąd to drewno birczowe? A tak szczęście się do mnie uśmiechnęło. Napisał, okej. P V Z nie ma nic. Ej, co jest? <gasps> Ktoś tu, wow, ktoś tu dednął. W magmie się utopiło? No i wziąłem. Ej, to jest całkiem możliwe, że faktycznie gdzieś tutaj mogła być łódka, bo oni nie mają żadnych itemów. A fragment oceanu, który tutaj widzicie, to fragment oceanu z serwera. Znaczy był normalnie ten fragment cały czas na serwerze, tutaj faktycznie ktoś mógł coś zostawić. Jednakże zrobiłem regenerację terenu, ale ta regeneracja nie działa na na przykład moby, czyli łódki. Więc łódka realnie tutaj gdzieś mogła być zostawiona. To bardzo śmieszne. Grać na instrumentach, misie? O czym wy gadacie? To jest trzecia społeczność, jaką tutaj widzę. Ciekawe jest to, że ludzie na tej wyspie, to jest na razie największa grupa ludzi. Oj, oj, biją się między sobą.
Ale nie mają żadnego planu na siebie prawdopodobnie. Wiecie, co by się stało, gdyby teraz przyszedł ktoś do nich z drewnem albo, nie daj Boże, sadzonką? Na przykład ten tutaj podjął decyzję, żeby robić samemu wyspę. No, smutne życie. Nie wiem dlaczego, ale <laughs> strategia, żeby robić wyspę na tych kelpach, jest całkiem śmieszna, ale za to bardzo powszechna. O, delfiny pływają. To, co ciekawe, to to, że tutaj nigdzie nie ma ryb. I teraz nie wiem, czy po prostu się tutaj nie zespawnowały ryby, czy wszystkie zostały już wybite na jedzenie. Mimo że jest tutaj naprawdę dużo wodorostów, czyli jedzenie jest praktycznie nielimitowane. Oj, jaki atak zombie. To nadal największym problemem jest brak przepalania tego. Czy tutaj ktokolwiek próbuje do tego monumentu się dostawać? Chyba nie. Okej. Z tego co widzę, to statek jest dalej rozbierany i to nawet co do płotka. Dwie osoby stąd poszły, została tylko jedna, która prawdopodobnie zajmie się zacieraniem jakichkolwiek śladów. Ej, patrzcie. <gasps> A, bo to jest jej koleżanka. Ty, tylko żeby ona nie dedła pod tą wodą. To ryzykowny biznes. Przepalają kelpy, to jest to, o czym mówiłem, więc y, mają źródło jedzenia jako pierwsi na mapie. Gdzieś pod ziemią w ogóle widziałem jeszcze trial chambery. Ej, tutaj popatrzcie, normalnie są jaskinie, w których czysto teoretycznie można by było zamieszkać. Są glowberriesy, więc <gasps> tutaj ktoś jest nawet! Okej! A przynajmniej był, bo już nikogo nie ma w pobliżu stu kratek. O, jest minecart, już wyczyszczony i jeszcze nie wyczyszczony, ale możemy zobaczyć, jaki lód się generuje. Okej, drewno, tory na pewno się przydadzą na oceanie. Ej, oni mają drzewo! A z Lush Cave'a! Czy oni chcą je wyhodować, żeby mieć drewno? Ej, to nie jest głupie. I powiem wam tak, ja przeprowadzę taki eksperyment, czy faktycznie można to drzewo wyhodować na większe. Nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, ale co ma moje wydawanie się w obliczu faktów, to nie wiem. Weźcie sobie bone meala. Jeżeli to zadziała, to im pomogę wyrosnąć to drzewo. To działa! Okej, to nieważne. Pozbywamy się tego drzewa. Zrobię to dla was, widzowie. Macie. Pyk. Pyk! Niech rośnie! O nie, oni popłynęli do tego drzewa, które ja tutaj zbudowałem. Ej, drzewo! Spokojnie, spokojnie, to tylko mój poligon doświadczalny. Już nie ma, już nie ma, już spokojnie. Ale tutaj wam drzewo wyrobiłem, nie? Żebyście mieli. No bo jednak znaleźli sposób, a to chyba nie powinno polegać tylko na tym, by wszyscy czekali dziesięć godzin, aż coś się stanie. A więc w taki oto sposób gracze doszli wieloma sposobami do zdobycia drewna i szczerze, tych sposobów jest o wiele więcej, niż mi się wydawało, że będzie. Tutaj też już, ej, ten ma nawet żelazo. Szalony dzikus! To są rzeczy, które już zdążył uzbierać. Niesamowite. Czyli jednak moja predykcja związana z tym, że osoby, które tutaj miały ten statek... Gdzie jest ten statek? O, <gasps> zaraz, on już jest cały wycięty? Ty, on zniknął. A nie, dobra, nie, to nie ta strona mapy. No, chodziło mi o ten statek. On już nie jest żadnym monopolem. Ej, zaraz X Milku zginął. To było tutaj. Tutaj się rozegrała jakaś zbrodnia. To póki co chyba najbardziej obiecująca cywilizacja. Wiecie co? Nie, niech będzie. Ja, ja, ja zrobię tak. Rzucam im stack bone meala, niech się rozrastają, a nawet dwa staki. Macie. A tu natomiast widzę pierwszą trochę latającą wyspę, że tak to ujmę. A to miejsce to wyspa, na której było wcześniej najwięcej graczy. Teraz ich zostało tutaj naprawdę bardzo mało. Reszta chyba wyemigrowała przez brak perspektyw. Skądś to znam. A ten statek stoi sobie praktycznie pusty. I w obrębie stu kratek nie ma prawie nikogo. Okej, a ci, którzy Byli jedno <laughs> drzewo laszowe. Widzę, że dalej jadą z koksem. Oj, ej, ale agresja się zaczęła. Jeżeli ktoś ma tutaj miecz, to jest praktycznie, no, nieśmiertelny. Przynajmniej w takim gronie. Daj ktoś trochę drewna. Widzę, że ludzie się nie chcą dzielić. Oj! <gasps> Wow, wow. To było nieczyste zagranie. Oj, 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 oj! I tam, gdzie widać jest broń, tam ludzie przestają być tak przyjaźni, bo wcześniej, dopóki nie wszyscy mieli bronię, oj, to jakoś bardziej w zgodzie żyli? Czyli tak się skończyła ta część cywilizacji. Jeżeli jesteście ciekawi, jak się toczą losy bohaterów, którzy zdobyli jako pierwsi statek, to na ten moment są po prostu pod ziemią i kopią żelazo. Chcą wykorzystać swoją przewagę, która już nie jest dawno przewagą, po to, by się jakkolwiek uzbroić i prawdopodobnie mieć łatwiej przetrwać. No i masa glowberriesów, więc oni są już ustawieni. Jak tam u was ferie macie? A no tak, teraz są ferie. Doknes, daj drewno. Ja mam? Zaraz ktoś ma drewno? Nie daję drewna, ale dużo osób już ma. Ja się wystraszył, że tu stoję koło niego. Daj jedzenie. Nie mogę dać nic. Znaczy dobra, no dałem tam mążkę kostną, bo widziałem potencjał w tamtej wyspie, ale wszyscy zginęli. To co mamy robić? No to co inni? Rozwijać się, a nie stać i marudzić. Tu ryb nie ma. No możliwe, że nie ma, no. Oni chcą, obdaruj nas. Zróbmy taki mały trik i powiedzmy im, jako jedyni na mapie nie macie drewna. Oni sobie robią zdjęcie i nawet nie czytają, co ja do nich piszę. No dobra, no zróbcie sobie to zdjęcie. Aha, super, to daj. To skąd mamy mieć? Nie wiem, jest kilka możliwości, ale stojąc i narzekając nic nie zdziałacie. Dobra, le lecimy od nich. Ty, ale na tej wyspie obok, zobaczcie, tu jest dużo osób, ale wydaje mi się, że to tylko dlatego, że się nikt tutaj nie dostał broni. I to chyba na razie największe skupisko ludzi. Oni kopią. Ej, mają ty. Nie, mają czy nie mają? Ktoś tutaj kopie ręką. Okej, czyli oni mieszkają centralnie pod powierzchnią i to jest, okej, sposób na wykopywanie dirta, bo tak właśnie wygląda ten moment po prostu ich kopalnia. Gdyż będąc w wodzie o wiele wolniej się wykopuje, a to jest pewien lifehack. To jest niesamowite w tym filmie, że widzimy, jak ludzie znajdują obejścia w najbardziej ekstremalnych warunkach. <laughs> Wiecie czemu? Bo to jest Minecraft Extreme. Ja to muszę chyba powtarzać co odcinek. A mam takie plany na Extrema, których nikt nie realizuje, bo każdy patrzy tylko na zyski, ale ja chcę po prostu zrobić coś fajnego. O, tabliczka. Lecę pozbierać kelpy. O, i tutaj są bogaci. Ty, i nawet mimo tego, że mają bronię, to jakoś się tutaj upchnęli w cztery osoby i w miarę sobie pozytywnie działają razem, to znaczy przyjaźnie. O, kolejna osoba znalazła statek, ale zobaczcie, z bardzo dużą nieufnością się zbliża do środka, bo tutaj jest piesek, który dalej przepala kelpy. <gasps> Na dole coś też jest. Ej, to jest ten meloniasty. My tego meloniastego widzieliśmy chyba na wyspie. Ty, ukradł kelpy i odpłynął! Yo! Dlaczego ukradł kelpy? Miałeś tam drewno! Mogłeś być O P! Zielonka. Zielonka ma dwa drewna i tyle. No, Okej, każdy ma jakieś swoje najpotrzebniejsze rzeczy. Ciekawe, czy bone meal, który rzuciłem w tłum, jeszcze gdzieś jest, czy już dawno przepadł. Ci tutaj też oczywiście kelpy jedzą. Jestem ciekaw, jakby taki serwer wyglądał, no nie wiem, po tygodniu na przykład, ale spokojnie, niedługo też będziemy robić takie rzeczy. O, ktoś się zaplątał nad nasz monument, w którym tak naprawdę to nie ma chyba nic ciekawego. Znaczy, sea lanterny są ciekawe, to nie można tego odmówić. Ciekawe jest to, że to jest portal, co nie? Jest blok złota niewykopany, oczywiście do tego potrzeba żelaza, ale kilka osób już miało żelazo. Ej, tu i nawet itemy. <gasps> O, patrzcie! Ktoś nie wypłynął na czas i po prostu udusił się z itemami. To chyba najgorszy scenariusz, jaki mógł kogoś dotknąć. Wow, to musiało boleć. Oni są tak bogaci, że przepalają drewnem. Okej, mają te mączki kostne, więc tak naprawdę oni teraz przejęli władzę nad nieskończonym generatorem drewna. Ej, a te osoby, które tutaj stały i narzekały, że nic nie mają, w końcu się ruszyły. Może dołączyli tutaj. Czy oni sobie robią zdjęcie grupowe? Nawet moderator przyszedł na foto. Co się tu więcej dzieje? Okej, ci tutaj też mają kelpy i dużo bardzo węgla, więc widzę, że dobrze im tam idzie. A to? <laughs> To jest najdziwniejsze miejsce, jakie do tej pory zobaczyłem na tej mapie. O co chodzi? Czemu? Czemu wy macie trzy wyspy? Jak po prostu tutaj stoicie? Czekacie na coś? A, oni rozstawiają i w taki sposób powiększają. To jest niesamowite. Czy to nie jest tak, że oni mogliby, czysto teoretycznie, sobie na przykład wziąć trochę piasku, odpalić crafting i zrobić sandstone'a? Mogliby. Czy o tym wiedzą? No nie sądzę, jak widać. O! Ej, przyszedłem tutaj też wszyscy przy jedną wyspę! Czemu mieszkacie tak osobno? Pozdro, Tomek wcisło. <laughs> Tomek wcisło? Ale co mu wcisło? Po prostu jakieś trzy nuki. Oni nie wiedzą, różne domy, taka miejscowość. <laughs> No, jakby nie było, powoli widzę, jak ten rejon faktycznie dzieli się na jakieś obszary, które rządzą się różnymi prawami. Mogę na event? Ty już jesteś na evencie, Max. Widzę, że drzewka też zaczynają być teraz popularniejsze. Jak tak dalej pójdzie, to drzewo la laszowe będzie jedynym drzewem, jakie się znajduje na tym oceanie. To ciekawe. Tak jak wam mówiłem, tutaj mapa jest totalnie randomowo wygenerowana. Oczywiście mogła być jakaś łódka zaplątana, więc mają po prostu farta, że tutaj było drzewo laszowe. Milka, ty ich znasz? Zaraz, oni się nie znają, ale i tak się nie dodają. To całkiem ciekawe. Przypomina mi to trochę archipelag wysp, który opiera się na handlu. Nie, ale jeden ma skina Sharpness, więc im ufam. Czym jest skin Sharpness? Sandstone'a komorę wolną z wodą. A, czyli chyba chcą robić to, o czym właśnie mówiłem, że z Sandstone'a mogą zbudować sobie pokój, do którego mogą wejść i kopać bezpiecznie głębiej, tak żeby się nie udusić. Ale mam półtora serca. O kurcze. No, o jedzenie tutaj nie jest łatwo. Jeżeli nie macie węgla albo czegokolwiek do przepalania, to trzeba żarcie ogarnąć. Dużo problemów stoi przed graczami, ale fascynuje mnie to, jak sobie z nimi radzą. Ten na przykład mieszka dalej sam. Dostał też od kogoś drzewo.
Yo! Czy oni sobie te drzewa rozdają po to, żeby każda wyspa mogła kwitnąć? I co z naszym statkiem? Kto tutaj aktualnie urzęduje? Zielonka, Andrzej, Dawid i Mateos. Okej, to Zielonkę Dawid to widziałem, tam, znaczy jego. No i ten statek prędzej czy później zniknie całkowicie z terenu. Zobaczmy, jak to na największej wyspie. Jednocześnie największa i najbiedniejsza, bo chyba jako jedyni nie mają drewna, ale za to wypracowali swoje sposoby na radzenie sobie z takim problemem. Mają tutaj osobę, która jest odpowiedzialna za kopanie. <laughs> Ktoś musi pracować, żeby ktoś inny mógł leżeć. Aż jest mi przykro, że mam ograniczony czas na ten film, bo pff, no, ten film chyba zasługuje na o wiele lepiej zrobiony sequel. Jak leci? Źle! Zlutowany! Bardzo dobrze. O, no to, to jednak, jednak są jakieś dobre aspekty. Doknes, daj jedzenie! Jeszcze nie macie jedzenia? Oni mnie biją! <laughs> Proszę mnie nie bić! Jako jedyni nie macie drewna! No, sprzedałem trochę info. Ciekawe, jak się teraz z tym poczują. Daj nam! Nie mogę wam dać! Daj jeść i drewno albo sadzonkę drzewa. No daj! Handlujcie! Myślcie! Działajcie! To nie o to chodzi, żebym ja wszystko za was robił. Czym? Nie wiem. Dirtem! Macie najwięcej? Doknes, dumny z nas jesteś? I tak i nie, Tyśka. Dumny, bo faktycznie robicie tutaj największą wyspę, ale z drugiej strony wy wszyscy poumieracie z głodu tym tempem. Dobra, odlatujemy od nich. Daj każdemu po dwa staki. Tak, tak, już biegnę. Bardzo szybko się rozprzestrzenia to drewno. No zobaczcie, ile oni teraz sadzą tych drzew. Ale tutaj masowa produkcja jedzenia ruszyła. Ciekawe, co nie? Że największe zbiorowiska ludzi na razie radzą sobie jak najgorzej. Oni mają nawet własny port! Czy tutaj się spotkały właśnie dwie grupy osób? Ciekawe, czy nawiążą ze sobą jakiś język siły, czy też po prostu rozmowy. Czy będą chcieli negocjować, czy po prostu... Oho, oho, oho! Chyba jednak P V P. Ten się tak wystraszył, że od razu kumpla zostawił! No i niestety... Uciekajmy! O nie! A ten? <laughs> Z tym to już tam, jego to już kichać. Oj, no to się źle skończy. Chociaż nie. Czyli oni tutaj tylko bronią. Ty, ale też jest ich tutaj całkiem dużo. Realnie oni mają na razie największy potencjał. A te wyspy oddzielone od siebie dalej tak samo. Oni po prostu chyba czekają. Nie wiem, czy aż ktoś ich obdaruje, czy aż ktoś ich dednie. A środkowa wyspa, od której zaczęło się całe drewno, o dziwo, nie prosperuje jakoś mega dobrze. Prawdopodobnie pierwszeństwo wcale nic nie zmienia, bo od nadmiaru dobra, a w zasadzie to dóbr, może też się załamać cała gospodarka. Myślę, że ta wyspa jest tego najlepszym przykładem. Oni tak naprawdę mieli faworyzację, ale nikt z tamtych osób nie przeżył. Bardzo ciekawa obserwacja. Ej, a ta krowa sobie znalazła kolegów! Albo oni po prostu ją szantażują. <laughs> To jest jedna z dwóch opcji. Okej, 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 tutaj dalej drzewka rosną. Statek chyba w oczach ludzi staje się coraz bardziej bezużyteczny, a największa wyspa, cóż, na razie nie ma najwięcej graczy, ale najbardziej się rozbudowuje. Chociaż ta się staje realną konkurencją. Łódki i to ile? Już cała drewniana podłoga. No i jedzenia pod dostatek. Robię mur. Oni jeszcze chcą tutaj budować mur. Wiecie co? Ja mam chyba pewien pomysł, co zrobię. A mianowicie Normalnie powinien ten odcinek skończyć, ale chyba zrobię mały time skip i wrócę tutaj za godzinę, dwie i zobaczę, co się zmieni do tej pory, bo na ten moment muszę jechać na dworzec czegoś odebrać. Więc cóż, mała przerwa.
Two hours later.
I tak oto minęły dwie godziny! Na pierwszy rzut oka nie widzę, żeby cokolwiek się zmieniło, ale możemy jasno zobaczyć, że zostało tylko dziewięć osób, więc polećmy do największej wyspy, jaka do tej pory była. Jak dobrze pamiętacie, tutaj było dużo drzew laszowych. Zjeść nie można, bo ci typ przychodzi. Jak dobrze wiecie, tutaj nikt nie żyje i trochę zbiedniała ta wyspa, mimo że jest delikatnie większa. A wokoło nie widzę żadnych graczy! Powstały jakieś dziwne rzeczy, nawet nie wiem, co to ma być. Jakiś domek latający z tragiczną historią, bo tutaj leży tylko item. Jak byłem tutaj przed chwilą, no to były jeszcze diamentowe rzeczy, ale chyba niestety to się zebrał. Tutaj były te odseparowane wyspy i niestety nikt nie przeżył, ale powstał domek. Dom. W sensie bardzo dużych rozmiarów ten dom. Przynajmniej mam okno. No i podpisany ocean, nie wiem po co. Pustynia. To niezła pustynia. Wyspa gracza mam wolne. Wyspa graczy dedło mi się. No i wszystkie wysepki, które tutaj były, teraz są po prostu puste. Jakieś jedno drzewo się uchowało. A wyspa, gdzie było najwięcej graczy, cóż, w końcu ma drzewa, ale nie ma mieszkańców. Ciekawe, co się z nimi stało. Piszcie w komentarzach. Dookoła każda wyspa jest praktycznie pusta. Ale o dziwo, statek żyje i dalej są tu osoby, które przychodzą zbierać drewno. I są nawet dwie. Halo, ktoś tutaj żyje jeszcze? No i tak wyglądają jak ekwipunki. Dużo kobla, kelpów, czasem trochę piasku. Ale są tory! O, i są też diamentowi ludzie. Ej, tutaj jednak ktoś jeszcze żyje. I ma swoją wyspę, ale nie można tutaj mówić o raczej początku nowej cywilizacji. Ej, tutaj jest jeszcze jakaś latająca. Ale się powodzi, tylko nie wiem czemu te piecyki mają takie ułożenie, ale dużo kelpa jest i szybko w sumie. Ej, zaraz, czemu on ma enchantowany miecz? Skąd masz enchant? Niech się teraz spróbuję z tego jakoś racjonalnie wytłumaczyć chociaż. Z Trial Chambera, no tak, były Trial Chambery. Mają nawet enchanting table? Oni mają więcej niż ja po tygodniu grania. Doknes, przywitaj się ze mną. Czasem chciałbym wiedzieć, o co wam chodzi, ale tak na poważnie. Mieliśmy jeszcze Obsa i Diaksy. Rich Gang! Ej, ten nas pytał o to. To dobrze! Moderatorzy, jak widać, dbają o to, żeby było w to uczciwie. No i widać, że jest tutaj z trzech, bo jeszcze jest kolejna osoba. U mnie cztery osoby z diaksetem dedły. Nawet mają enchantowane jabłka? No ale to dlatego właśnie, co wam pokazywałem wcześniej prawdopodobnie. Czyli, że jeszcze poza tymi kopalniami gdzieś tutaj widziałem trial chambery. O, są tam! No więc realnie można było pozdobywać trochę rzeczy. O, faktycznie byli tu, nawet są ślady. I mają bazę centralnie na środku. I nie tylko miecze mają enchantowane. Niektórzy sobie kopią i widzę, że już wykopują pierwsze diamenty. Zaraz, czym on kopie? On nawet nie ma kilofa! Po co on wykopuje te diaksy? Mordo, ty tego nie będziesz mógł wykopać! Ale są też osoby, które chyba zdecydowały się mieszkać pod wodą I w sumie się nie dziwię, bo na zewnątrz już mało kto żyje. Miejsce nie jest jakoś specjalnie ukryte, ale mają faktycznie drzewka azaliowe, więc tak jak się spodziewałem, to tylko drzewka azaliowe teraz po prostu będą w modzie. Ale nie wiem, szczerze nie ryzykowałabym. Oni piszą na tabliczkach? Chyba się boją, że coś jest wokoło i może ich usłyszeć. Ale marchewki zaczęły się rozrastać, więc przeżyły próbę czasu i nie zjedli ich po prostu. Kolega wtedy wszedł i dedł. Jak widzicie, to ostatni, którzy przeżyli. Nawet mają jakieś złote rzeczy. Moderator mi napisał, że jeden typ to chyba ogólnie uciekł z eventu. Zobaczyłem zapalony portal pod ziemią. Ludzie <laughs> autentycznie próbowali stąd uciec. To trochę straszne, ale to widzowie już byli wszyscy widzowie, którzy przeżyli do samego końca. I szczerze mówiąc, jestem zdziwiony, że naprawdę się aż tyle stało, bo na początku nawet nie podejrzewałem, że zdobędą drewno. Jak chcecie więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, to będę robił takich więcej.